Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nie martwcie się, Ojciec wie. Nie da się być jednocześnie oddanym sługą własnych kombinacji i oddanym sługą Boga, gdyż myślenie Boga jest szersze i bardziej wypełnione dobrem. Dlatego Jezus mówi me merimnate. Nie denerwujcie się, nie dajcie się rozbić wewnętrznie. Podaje też sposób. Obserwujcie świat i widoczną w nim holistyczną, pożywienie, ubiór, piękno i zindywidualizowaną troskę Boga o każde stworzenie. To kształtuje świadomość Jego panowania. A gdy On, Pan świata, Król, działający sprawiedliwie, czyli zbawczo, podnosząc i uwalniając, będzie w centrum uwagi, to dostrzeżemy Go w obfitości, także w wynikach prac, które podejmujemy.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.